Na początku też bardzo serdecznie pozdrawiam siostry, współsiostry, siostry Irenei, zarządu prowincji, siostrę Mateuszę, siostrę Ignację i wszystkie siostry, które są dzisiaj. Dziękujemy Panu Bogu za dar powołania. Tak patrzę na siostrę Ireneę, to tak jakby nie ten srebrny wianek, to bym pomyślał, że to dopiero śluby wieczyste. Miło, nie? Myślałem, że będzie jakaś reakcja. Na to dwadzieścia pięć lat. Dziękujemy Panu Bogu za to powołanie siostry i za tą otwartość na natchnienie Ducha Świętego. Wychodząc z katedry pamiętamy, słyszeliśmy słowa marność nad marnościami. Wczoraj nie narzekaj, zamień szemranie na lamentację. A dzisiaj żyj Słowem Bożym, żeby Cię Bóg dotknął. Żyj Słowem Bożym. Bóg do nas mówi. Naszym powołaniem, powołaniem każdego człowieka jest chodzić po Słowie Bożym. To Słowo Boże jest uzdrawiające, Słowo Boże jest zawsze życiodajne. I tak naprawdę mamy do wyboru Słowo ludzkie i Słowo Boże. Nie da się żyć Słowem ludzkim i żyć Słowem Bożym. Słowo ludzkie uczy ludzkiego myślenia, patrzenia i działania. A Słowo Boże pozwala nam interpretować nasze życie w świetle Bożego zamysłu. Pierwsze czytanie z Księgi Liczb. Mamy skutek odejścia od Słowa Bożego. I to nie byle kogo. Miriam i Aarona, najbliższych Mojżeszowi. Odeszli od Słowa Bożego. W sercu zagościł demon obmowy.
Coś im nie pasowało. Wymyślili sobie, że nie pasuje im żona Mojżesza, Kuszytka. A Kuszytów posądzano o kolaborację z Egipcjanami. Dlatego próbowano w ten sposób podważyć autorytet Mojżesza. Wczoraj naród wybrany szemrał, a dzisiaj szemrzą najbliżsi. To, co jest najbardziej bolesne. Miriam i Aaron. Dlatego Pan Bóg staje w obronie Mojżesza. Czemu żeście źle mówili o moim słudze Mojżeszu? W liście do Galatów jest takie piękne zdanie. Bóg nie dozwoli siebie szydzić. Co to znaczy? Boża cierpliwość jest ograniczona. I Bóg nie dozwolił szydzić z Mojżesza, dlatego że Mojżesza Bóg wybrał i broni swojego wybrańca. Miriam i Aaron odeszli od Boga, weszli w przestrzeń słowa ludzkiego. Zaczęli zazdrościć, że przez nich również Bóg mówi, i podważyli autorytet Mojżesza. Dlatego co się dzieje? Miriam zostaje okryta trądem. Zobaczmy analogię. Miriam z Aaronem chcieli okryć trądem Kuszytkę, żonę Mojżesza. To, czym chcieli ją okryć, wróciło do nich. Stała się biała od trądu. Dlatego Aaron prosi, wstaw się za nami, żeśmy nierozważne słowa wypowiedzieli. I tak się stało. Gdy będziemy czytać dalej Księgę Liczb, zobaczymy, że trąd trwał siedem dni, a po siedmiu dniach Miriam została uzdrowiona.
Tak Bóg się troszczy. Chodzić po Słowie Bożym. I zobaczmy, dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam scenę życia uczniów. Pan Jezus wiele dokonywał cudów. Poszedł się modlić i odprawił ich na drugą stronę jeziora. Ciemności, wzburzone fale, <clears throat> lęk, wiatr przeciwny. Zobaczmy, jak gdyby wszystko było przeciwko tej przeprawie. I w pewnym momencie przychodzi Jezus. A jak Jezus przychodzi? Kroczy po wodzie. Objawia się jako Pan Wszechświata w Starym Testamencie. Jezioro, woda, przestrzeń działania demonów. A Jezus kroczy po tym. Oni się zlękli, myśleli, że to zjawa. A Jezus, nie bójcie się, ja jestem. To są bardzo ważne słowa. Ja jestem. Nie lękajcie się. Choć burzą się fale, wiatr jest przeciwny, to ja jestem z wami. Jezus kroczy po wodzie. I reakcja Piotra. Panie, jeśli to jesteś Ty, każ mi przyjść do siebie. Jeśli to jesteś Ty. A Jezus mówi, chodź. I Piotr wychodzi z łodzi i kroczy po wodzie. Po czym kroczy? Po Słowie Bożym. Po Słowie Jezusa. Jeśli człowiek będzie kroczył <clears throat> po Słowie Jezusa, będzie chodził po wodzie. Będzie kroczył po przestrzeniach działania zła, demonów i wszystkiego, co od szatana pochodzi. Ale tylko po Słowie Bożym. Ale w pewnym momencie Piotr zwątpił. Zobaczył, że to woda, a nie ziemia. I zaczął tonąć. I wtedy, Panie, ratuj, bo ginę. Kolejne ważne słowa. Jezus go wyciąga. Chodź. Czemu zwątpiłeś? Tak małej wiary. Moi kochani, życie konsekrowane, zakonne jest powołane do tego, aby chodzić po Słowie Bożym. I takie jest zadanie. Żyć Słowem Bożym na co dzień i dzielić się z innymi. Dlatego, że na Słowo Boże wszystko się stało. A co się stało, było dobre.
Na słowo ludzkie wiele rzeczy się dokonuje, ale nie wszystkie są dobre. Dlatego łaska powołania jest szczególnym darem kontynuacji misji Jezusa Chrystusa tu na ziemi. A Jezus przyszedł objawić nam miłość Boga. Dlatego papież Franciszek powiedział kapitalne słowa. Życie zakonne jest najbardziej radykalną formą naśladowania Jezusa Chrystusa. Najbardziej radykalną formą. I dodał je sercem Kościoła. Naśladowanie Jezusa Chrystusa w ubóstwie, czystości i posłuszeństwie. Ubóstwo to jest wolność od zniewolenia światem materialnym, wirtualnym i światem osób. Posłuszeństwo pełna dyspozycyjność. A czystość wolność działania w miłości. I zobaczmy, że w dzisiejszym świecie te trzy rady ewangeliczne jakże często są wykpiewane i poniżane. Czystość sprowadzona do wymiaru seksualnego, ubóstwo do materialnego, a posłuszeństwo do zniewolenia. Jeśli popatrzymy po ludzku, to to wszystko nie ma sensu. Ale Jezus pokazuje, co znaczy być posłusznym, ubogim i być czystym. I dzisiaj w imieniu Kościoła dziękujemy Ci, siostro Ireneo, za to, że odpowiedziałaś na Boże wołanie. Najpierw jest wołanie, a po wołaniu dopiero jest powołanie, a po powołaniu jest formacja. Najpierw Bóg woła. Usłyszeć. Jeśli odpowiemy, to jest powołanie, współpraca, a potem jest formacja. Dlatego, droga siostro Ireneo, dziękujemy Ci za Twoją obecność jako osoba konsekrowana tu na pielgrzymce, za Twoje zatroskanie, za Twoją wszechobecność, tak? No bo taka jest rola siostry Irenei. Organizuje całe zaopatrzenie, jest. My tego może nie widzimy. Ona jest na jednej chłodni, ale tak naprawdę w trzech i od nich chłodu nie czuć.
Ja na to nie mam wpływu, co się dzieje. Cóż powiedzieć? Amen.